Hej widzowie, dzisiaj sobie ułożymy kriolofozaura, no to bierzemy się. Ta noga tu, ta noga tu. Dobrze, jest. Teraz ta nogi, teraz te. O. Też ma strój. Ogon dajemy tu.
Proszę.
Dobrze, bierzemy to. Bierzemy no ręce i bierzemy dłonie. Łączymy to tu. Dobrze, tutaj będzie no to. Pod niższe. O, będzie tu. Teraz dajemy szyję. Teraz głowa i szczęka. Wkładamy tu. Dajemy tu. Taki kriolofozaur dwa.